Okej, lecimy z tym Wiedźminem. Słowo wstępu na początek, mam nową myszkę, ponieważ okazało się, że te dźwięki właściwie wydawała ta stara moja myszka, która już od czasu do czasu zaczęła się tam wyłączać, sprawę tylko na chwilę, no ale jednak te dźwięki były irytujące, tak? Dlatego mam teraz nową myszkę, będę się musiał trochę przyzwyczaić do właśnie tej myszki, no ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Zebrałem wreszcie te pieniądze, więc idziemy do tego Kłykacza i mam nadzieję, że naprawdę szybko sobie z nim poradzę, bo zapewne będę musiał z nim walczyć, chociaż no jeśli nie będę z nim musiał walczyć, to chyba sobie odpuszczę walkę z nim, bo naprawdę namęczyłem się w tym dodatku strasznie i nie chcę się już dalej męczyć, jeśli nie muszę, więc generalnie po prostu oddam mu te pieniądze i mam nadzieję, że obejdzie się bez walki. No, z jednej strony bym go zabił, ale z drugiej strony naprawdę nie mam ochoty się z nim męczyć, chociaż na wszelki wypadek zapiszę grę, bo kto wie jak będzie.
Tak?
Mam te twoje pieniądze.
Jeśli chodzi o dług...
Masz już pieniądze?
Trzymaj. 2000 orenów.
Tylko 2000? Kiedy Jaskier skamlał o pożyczkę, była mowa o odsetku.
Nie.
Czekam już kurewsko długo na moje pieniądze i teraz musisz mi zwrócić odsetki.
Jakie odsetki?
Żarty sobie robisz ze mnie?
1000 orenów. Uważaj, stąpasz po kurewsko cienkim lodzie. Kiedy się załamie, ja będę na ciebie czekał.
Ja pierdolę. Zaraz, zaraz, zaraz. Jeśli ja się na to zgodzę, to ja będę musiał zapierdalać po kolejne 1000 orenów. Wy sobie ze mnie jaja robicie w tym momencie. Wiedziałem, że z nim będą problemy. A z drugiej strony boję się z nim walczyć, bo będzie to samo co z Deidre, że on mnie zapierdoli. Mam ochotę go zajebać. Ale nie mam ochoty się teraz męczyć z nim nie wiadomo ile. Kurwa. Ja teraz nie rozumiem, bo nie wiem, jeśli ja wybiorę tą opcję pierwszą, to ja nie wiem, czy naprawdę ta gra każe mi zbierać kolejne 1000 orenów dla tego typa. Czy na tym się to skończy jednak i po prostu to już Geralt sobie poza wizją te pieniądze zbierze, czy jednak muszę go zabić? Kurwa, serio, nie chcę z nim walczyć z jednej strony, bo się boję, że będzie to samo co z Deidre, a z drugiej strony boję się, że oni serio mnie zmuszą do tego, żebym ja zapierdalał po kolejne 1000 orenów. Kurwa, co tu zrobić? Chyba jeden z takich najtrudniejszych wyborów. Nienawidzę gnoja, ale z drugiej strony naprawdę boję się, że będzie to samo co z Deidre, jeśli ja się zdecyduję z nim walczyć. Tam była jeszcze mowa o tym, że on ma te wiwerny, boję się, że te wiwerny mnie zajebią. Że to mogą być też jakieś dojebane stworzenia, jak Deidre miała te wilki. Kurwa. To będę musiał grę wczytać ewentualnie, jeśli mi każe zapierdalać po te 1000 orenów. A to też nie będzie miłe.
Dobra, ktoś mnie uzna za trzema, idę, ale jeśli ta gra naprawdę każe mi zapierdalać po kolejny 1000 orenów, to wtedy wczytam grę.
Zgodzę się na to tylko pod warunkiem, że na tym skończy się spłacanie długu.
Niech będzie. 1000 orenów i wyniesiecie się z Wyzimy.
Ja pierdolę, kurwa. Czyli naprawdę. Redzi. Czy wy jesteście kurwa popierdoleni? Ej, ja szanowałem Redów, naprawdę, ale ten dodatek to jest miazga. I to w niekoniecznie pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ja pierdolę, teraz gra się będzie wczytywać przez 10 minut. Nie, to jest po prostu... Uff. Ich popierdoliło totalnie. Naprawdę. Ej, sorry, ale ten, kto tworzy postać Kłykacza, powinien zapierdalać na galerze, naprawdę. Bałem się, że do tego dojdzie, ale mimo wszystko robiłem sobie taką mini nadzieję, że to kurwa, nie wiem, na to się skończy ewentualnie ten dodatek, że to jest jakieś inne zakończenie, ale ni chuja, kurwa. Mam serio zapierdalać po kolejny 1000 no co popierdoliło ci, kurwa, Kłykacz? No na pewno jak wybiorę tą drugą opcję, to będę musiał go zabić, no ale kurwa, ja się boję, kurwa, z nim walczyć, on ma tą swoją ochronę. Pamiętam kiedyś, kurde, ale to poza nagraniem już akurat, wiecie, nie nagrywałem tego wtedy, jak próbowałem zajebać tego, baraninę, no to niby taki zwykły człowiek, nie, to nie powinien być problemem, a tam kurwa miał tych swoich przydupasów i naprawdę oni mi problem sprawili. Tutaj się strasznie boi tych wiwern. Z kolei, że to będą jakieś dojebane stworzenia, jak miała Deirdre te wilki dopierdolone. W ogóle sama Deirdre była dojebana. Oj, naprawdę, może na mnie spaść nieprzyjemna opinia, ale jeśli mam być serio, to mnie ten dodatek no wkurwiał już trochę, tak sobie powiedziawszy. Na pewno nie będzie to jeden z moich ulubionych dodatków, mimo tego, że to jest Wiedźmin, to na pewno. Oczywiście wiadomo, no to nie jest poziom tego zjebanego dodatku ze Stef, to się nie martwcie, ale... No tak, no to nie jest tak całkowicie ten dodatek jest zły, no bo wiadomo, fajne było to nawiązanie do Ewina, z tą elfką właśnie. No ale kuźwa, większość tego dodatku to jest zapierdalanie kurwa po pieniądze, bo oczywiście Jaskier się musiał zadłużyć. Ech. Ja cię Jaskier zajebie.
Ja pierdolę, tyle problemów w sprawie. I teraz weź, czekaj, kurwa, 10 minut, aż się gra wcyta. O kurwa. No to jest dramat taki. Może zrobię wam cięcie, co? Bo chyba nie ma sensu. Jest dobra, dopóki jeszcze mam coś do powiedzenia, to nie ma sensu robić cięcia, no sobie pogadam z wami. Mogę teraz na przykład pogadać o dodatku. No powiem tak, jeśli mam być szczery, no nie jest to zdecydowanie jeden z moich ulubionych dodatków. Cena neutralności była o wiele lepsza. Mimo tej Deidre dojebanej. Tutaj naprawdę mi się nie podoba to, że cały ten dodatek to jest zbieranie kurwa tych oreniaków, żeby spłacić tego kukaca, a teraz jest ta gnida jebana, ma czelność twierdzić, że ej, słuchaj, za długo żeś kurwa zwlekał, to teraz musisz mi jeszcze 1000 orenów zapłacić. Ja pierdolę, kurwa, to jest po prostu, no co realnie mi się to nie podoba, naprawdę, nie wiem, co sobie twórcy myśleli, ale wydaje mi się, że chyba po prostu, no chyba ktoś tam nie kontrolował tego. To oni robili za bardzo. Redzi, naprawdę, kuźwa. To wy mieliście w głowie w trakcie tworzenia tego dodatku, naprawdę, to akurat jest wasza, no nie będę tego ukrywał, słabą stronę. Nie podoba mi się ten dodatek za bardzo. Masakra to jest jakaś. Z tymi pieniędzmi. I gdyby tutaj, wiecie, dali jakieś formy zarobku, tam wiecie, zlecenie na jakieś stwory, nie wiem, góle by pozabijał czy coś. To nie, to kurwa, ja muszę jakieś kwiatki zbierać, bo zbierać, kuźwa, te, no ten tam, no. Te rzeczy po tych potworach. I się udawać do tego, kurde, Eristerana, co jak on tam miał. I on mi płaci tak kuźwa mało, tam. No i zawiedziałem, że mogę mu eliksiry sprzedawać, ale to kurwa, eliksiry są mi potrzebne akurat. W sumie to tak między nami jednego kota mu sprzedałem, ale to dlatego, bo chciałem już te 2000 euro zdobyć, a teraz coś się okazuje, że nic z tego, kurwa. Albo zapierdolić Kłykacza i będziesz się z nim męczył jak z Daidre, albo musisz zapierdalać po kolejnym 1000 euro, to jest dramat jakiś, naprawdę. Ten dodatek mnie już wkurwia. Nie no, ludzie, ja robię cięcie w tym momencie. Robię cięcie. I po prostu wznowię nagranie już w momencie, kiedy będę mógł wczytać stan gry. Ech, wczytuję się to chujstwo nieuboga niedługo. A teraz za chwilę wznowiłem nagranie, bo w sumie tam, no... Wiadomo, wy ten odcinek dostaniecie dużo później. Ale no mogę wam sobie powiedzieć tak, że no, jest ta sprawa kurwa z Grywisową, która jest pojebana. Generalnie. I no, w swojej chwili powiedziałem, że koniec Grywisową i mam nadzieję, że jak wrzucę ten film, to nic innego się o Grywicowej nie pojawi, że naprawdę nie będę miał jakiejś pokusy, żeby znowu na jej temat nagrywać coś, bo serio typiara. Ja najchętniej bym o niej zapomniał, wyjebałbym ją kurwa najchętniej z YouTube'a, bo to jest po prostu tak zła osoba, że ja pierdolę.
Tak samo tej zjebane kurwa dziewczynecki. Naprawdę. No mam serio flashbacki z tego, gdy widzki programerki ubzdurały sobie, że jestem jakiś w szkole, bo skrytykowałem ich durną idolkę, która ma jej w dupie, kurwa. Co do tego programerka jest naprawdę bezczelna, pierdolę nie nagrywa przez 3 miesiące, ale oczywiście była na tyle miła, że w święta postanowiła opublikować post, gdzie to życzy wszystkim swoim widzom szczęśliwych, wesołych świąt, no brawo kurwa! Naprawdę, programerka jest dość wspaniałomyślna, że chociaż pamięta o swoich widzach, gdy są święta. Wow! Wow! No już chuj wie, no może teraz coś nagrała, ale później i tak 4 miesiące kolejne wyjebane, kurwa, na swoich widzów. To jest w ogóle śmieszne, jak kiedyś tam kurwa znalazłem gdzieś komentarz, że ona ma podobno na zapas całe nagrane Detroit Become Human. A kurwa nawet tej gry nie wrzuca w ogóle. To jest po prostu... Ona jest tak leniwa, że nawet nie potrafi wrzucić tych odcinków, które nagrała z Detroit Become Human. No ja pierdolę. Programercia. Kurwa. Weź najlepiej od razu poinformuj swoje widzki i swoich widzów, że już nie będziesz dalej nagrywać, że ci się nie chce i tyle, a nie kurwa przez 3 miesiące się do nich nie odzywasz, potem oni się zastanawiają, co się z tobą dzieje. Zresztą w ogóle to jest, no... Ja chyba i tak jestem za dobry, że... Po części tutaj można by rzec, że no... Bronię, może nie bronię, to jest źle powiedziane. No. Opierdzielam programerkę za to, że ma w dupie swoich widzów, mimo tego, że jej widzowie to jest po prostu... Jej widzowie mają kurwa ze mną na pieńku. Tak. No bo ja tak łatwo nie zapomnę tego, jak sobie ubzdyrali, że jestem jakiś w szkole, kurwa. W ogóle była taka akcja, że pod jednym filmem jakaś dziewczyna tam programerki z Walking Dead właśnie, ona jej zwróciła uwagę na to, że no tam może podejść do Bena, to oczywiście banda dwóch zjebanych dziewczynek od programerki ubzdurała sobie, że to jest niby moje multikonto, dlatego, bo ja mam takie podejście do Bena też, nie, że on wcale nie jest taki zły za jakiego go tam większość ludzi uważa, więc to jest po prostu... To jest po prostu idealne pokazanie tego, jak zjebane kurwa to widzki programerki. Tak samo ta widownia Rakardo ma. Banda toksycznej lewicy feministek, właśnie tak można opisać te osoby. A to się wczytuj kurwa wreszcie, ja pierdolę, mnie to wkurwia już naprawdę. Się wczytuję kurwa za 10 minut. Do rodzenia taka chyba kara dla mnie nie jest, to grę pobrałem. No też no, muszę się oczywiście zmierzyć z tą karą, bo wiadomo no. Pobieranie no nie jest takie do końca dobre.
Ale wiecie, nawet jakbym tego Wiedźmina jeden kupił, tam sobie w Niemcach, nie? No skąd mam w ogóle pewność, że miałbym tego Wiedźmina po polsku? Słuchajcie, mam Black Opsa 2 na płycie. Na pudełku mam na płycie i to z tego. Co z tego kurwa, skoro Black Ops 2 jest po niemiecku, jeszcze mam głos po niemiecku. Dlatego właśnie Black Opsa 2 musiałem pobrać. Bo pierwotnie chciałem zagrać właśnie w tego Black Opsa 2, którego ja tam mam na płycie, no ale kurwa, on jest po niemiecku tylko i wyłącznie. To w ogóle w mojej sytuacji tych gier się nie opłaca kupować, bo zawsze było to po niemiecku. To jest akurat posrane, to nie powinno tak być. Powinno być tak, że gry niezależnie od tego, gdzie kupuję, to są w każdym języku, a nie kurwa, że kupuję grę w Niemczech, to jest tylko po niemiecku. To jest posrane akurat. I to jest niemieckie dubbingi, wiecie, jeszcze niemiecki napis bym dzierżył, nie? Bo tam, wiadomo, kilka serii mam z niemieckimi napisami, no ale kurwa tam jest dubbing jest niemiecki w tym Black Opsie 2 u mnie. Dlatego właśnie tej wersji nie nagrywałem, tylko sobie Black Ops 2 specjalnie pobrałem, żeby go nagrać. No ale gdyby nie to, no to bym normalnie nagrywał Black Ops 2, którego mam kupionego, a nie pobranego właśnie. O ja pierdolę, kurwa, która jest godzina? No wreszcie się wczytało, ja pierdzielę. Dobra. O, wczytuj mi to gówno, oczywiście odcinek jest już w chuj długi pewnie. Boję się naprawdę tej walki z nim. Najchętniej to bym sobie nawet potem nie chcę kończyć tego dodatku. W sensie, że wolę teraz zakończyć odcinek, już mieć to w dupie, kurwa, tak się powiedziawszy. No nie no, chcę dokończyć tak, chociaż kurwa, wiecie co, jak on mnie zabije choć raz, to nie skończymy tego dodatku w tym odcinku, bo jakoś specjalnie mi się nie chce go nagrywać, już sobie nagrywam to po to, żeby to skończyć, ale jak mnie choć raz on zabije, to kończymy odcinek.
A?
Jeśli trzyma.
Masz tylko 1000 oręży.
Jakie?
I go zajebie kurwa w następnym odcinku dopiero.
Nie przeginaj pały, Kłykacz. Umawialiśmy się na 2000.
Wiedźminie, czy wiesz, co to jest Nemezis?
Bo są jeszcze inne filmy, które chciałem nagrać dzisiaj.
To wywarcie słusznej zemsty, którą w tym wypadku uosabi straszny skurwiel, czyli ja.
Nemezis, no Nemezis to są Winx!
Mam jedną wadę. Reaguję agresją na skurwieli, którzy grożą mi i moim przyjaciołom.
Chłopcy, Wiedźmin chyba zaprosił was do walki. Jak z nim skończycie, przynieście go do piwnicy. Wiwerny są głodne.
Boję się takiego Wivern. Tak, i on oczywiście ucieknie, no to oczywiście on ucieknie do tej piwnicy, nie? To obstawiam, że ja na serio, niestety, będę musiał właśnie z nim walczyć w tej piwnicy razem z tymi pojebanymi wivernami. Dobra, muszę przede wszystkim teraz doprowadzić do tego, żeby oni mnie tutaj nie zablokowali w jednym miejscu. Bo wtedy mam przejebane. Na spokojnie trzeba tą walkę przeprowadzić teraz.
Też używać właśnie tego stylu grupowego. Też dopilnować do tego, żeby jakoś wielce mi tutaj sporo życia nie zabrali. To jest dość istotne, a tutaj specjalnie naprawdę będę ostrożny teraz. Kurwa. Boję się strasznie. Ja wiem, że to są tylko zwykli bandyci z Komo, no ale jednak potrafią zadać ból. Dobra, trochę tego zranię teraz. No jeszcze ich tutaj dwóch zostało, nie? Więc niby nic wielkiego. Ale tego wiwerny będą najbardziej przejebane, czuję to. Tym bardziej, że jest będę musiał z nim będę walczyć, nie? Dobra, został jeszcze jeden. Chodź tu. Nie mogę pozwolić mi się trafić. Dobra, zabici. Ale kuźwa, z kłykaca teraz będę musiał się męczyć, nie? Tego cholerny wiwerny. Mogę czasami zapisać? Mogę na szczęście. No ale tam będą wiwerny właśnie. Kurwa, boję się takiego wiwern, no. I jeszcze on tam będzie. O ja pierdolę. Chociaż no może tak źle nie będzie. Dobra, jedna zabita. Okej, może nie potrzebnie się tak ma... Kurwa, ogłuszenie, nie! To wiesz co? Dobra, nie to takie zagrożeniem, ale boję się, co on coś jeszcze wymyśli. Czy nie? Po prostu ma go teraz zabić tylko? Tak. Ty gnoju, kurwa mać, zdychaj! Zdychaj! Śmieć! O ja pierdolę, dobra, ale słuchajcie. Naprawdę cieszę się, że nie było tego samego co z No to jest trudno, mamy dupę do zadania. Cieszę się naprawdę, że nie było tego samego co z Deirdre. Bałem się, że naprawdę te wiwerny będą dojebane jak te wilki i sama Deirdre i ten Kłykacz będzie dojebany. Ale na szczęście do tego nie doszło. Uff. No okej, akurat pod względem finałowej walki ten dodatek wypada zdecydowanie lepiej niż na neutralności, to bez wątpienia. Wreszcie możemy to zakończyć.
Z życiem!
Ostatni odcinek, ludzie. Z Wiedźmina 1. Dobra, chcę uwolnić Jaskra.
Czego chcesz?
Co tak?
Spokojna głowa. Jaskier.
Jak ja mam uwolnić Jaskra? Tutaj jest Jaskier, okej.
Geralt, miło, że wpadłeś odwiedzić swego cierpiącego przyjaciela.
Załatwiłem sprawę z Kłykaczem. Musimy pilnie wyjechać z miasta.
Geralta prawie nie widać.
Kamień spadł mi z serca. Dziękuję, Geralt. Szczerze mówiąc, nie uśmiechała mi się wizja śmierci w kałuży własnej krwi w jakimś ciemnym zaułku Wyzimy.
Potem opiszesz to w jakiejś balladzie. Teraz lepiej weź rzeczy i chodźmy stąd. Po drodze zahaczymy o łaźnię, bo strasznie śmierdzisz.
Koniec, uff. Cieszę się, że to jest już koniec.
Po tej przygodzie przez dłuższy czas omijaliśmy Wyzimę. Miejsce Kłykacza zajął Jeremiasz Tryk, zwany Baraniną.
A, czyli to była baranina, okej.
Hodować wiwerny zajął się handlem fisstechem. Ale to już inna historia.
Tam, na podstawkę. Dobra, skończyliśmy to. Kurde, ubolewam nad tym, że naprawdę ostatnie odcinki z Wiedźmina były takie no wkurzające, nie? Wiedźmin to jest zajebista gra, a tak wkurza pod koniec, ubolewam nad tym, no ale to już kurde nie moja wina, że tak ten dodatek no trochę no zepsuli, jeśli mam być serio. Nie jest on oczywiście najgorszy dodatek ever, spokojnie, nie umywa się do tego zjebanego dodatku ze Steph, ale naprawdę no na pewno nie jest to jeden z lepszych dodatków. Dobra, ja już kończę, bo jest parę innych filmów, które chcę nagrać. To będzie na tyle, na razie.